W tym odcinku wszyscy z widzami weźmiemy sobie Surge'a, no i będziemy robić nim mega kozackie rzeczy. Na przykład wszyscy w jednym momencie użyjemy sobie jego ulta, wszyscy w jednym momencie użyjemy jego ataku, wszyscy w jednym momencie użyjemy jego gadżetu i na koniec jeszcze wszyscy widzowie zagrają gierkę o miano najlepszego Surge'a i kto wygra na przykład y, wygrywa dodanie mnie do znajomych czy coś w tym stylu. Więc myślę, że odcineczek będzie bardzo fajny. W ogóle siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. No i na wstępie jak możecie to zostawić tutaj łapeczkę w górę, bo jak będzie tutaj dwa tysiące lajkaczy, no to po prostu zrobię kolejny odcineczek z widzami, więc to zależy od was. Oprócz tego możecie zostawić subika na moim kanale, bo tutaj odcineczki pojawiają się codziennie, więc kto może subskrybuje. No i może teraz się przywitamy. Widzowie, przywitajcie się, siemanko.
Siema.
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 O, jak pięknie.
Siema, siema.
No, jest na razie tutaj ze mną...
Siema.
Okej, jest ze mną tutaj Krzychu, Wojtek, Bambik, Puchatek, Mega L J, y, Hubert, Ranuluk, Leper i S X Leona. Co gierkę będę zmieniał właśnie składzik, y, żeby po prostu więcej widzów mogło ze mną zagrać. Gram tutaj z widzami z Discorda, więc zapraszam was na mojego Discorda. Y, jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie w komentarzu, czy macie Surge'a, czy nie. Y, no i my po prostu już będziemy przechodzić do pierwszej gierki, widzimy się po intrze. Okej, dobra widzowie, więc pierwsza giereczka już startuje. Ja oczywiście nie mam Surge'a, bo jeszcze nie mam trzydziestego levelu i go nie trafiłem. Wziąłem sobie Piperkę, ale moi wszyscy widzowie mają Surge'a, więc chodźcie w miarę tak na środeczek, żebyśmy się wszyscy spotkali i w tej giereczce, no wszyscy, tak jak mówiłem, jednocześnie użyją ulta, więc będzie ciekawie, okej. Yy, wszyscy się tutaj teleportują, bardzo fajnie. Ustawcie się teraz wszyscy właśnie tak w jednym szeregu, nie? Równo koło siebie, każdy żeby był koło siebie, okej? Ja przed wami stoję. Okej, tak, no dobrze, dobrze, tak jak stoicie. Yy, o, bardzo, bardzo ładnie. Okej, ja może się tutaj ustawię. I wszyscy strzelacie teraz w stronę nie skrzynek, tylko w tą drugą stronę. Dawajcie. Trzy, cztery, strzał. O, ale poszło ładnie, dobra. Teraz w drugą stronę strzelacie, albo nie, strzelajcie teraz w moją stronę, dobra? Ja się tutaj ustawię za piękiem i strzelajcie w moją stronę. Tylko nie we mnie, nie we... Na trzy, cztery, czekaj, no i zabiją mnie. <laughs> Okej, bardzo fajnie, myślę, że to pierwsze już mamy zaliczone. Dawajcie, poróbcie coś jeszcze tymi, zabijcie się wszyscy. Nawalajcie do siebie, bardzo fajnie. No i tak właśnie wyszła pierwsza giereczka. I zaraz będziemy lecieć do kolejnej, gdzie po prostu będą już inni też widzowie, no i zrobimy sobie ulta. Dobra, więc my tutaj lecimy zaraz z kolejną giereczką. Yy, teraz będziemy właśnie nabijać sobie yy, ulta, no i użyjemy wszyscy w jednym momencie ulta. Jest ze mną teraz Ninja, Kuba, Namax, Voix, Oke, Olaf, Endri, Januszek i Alan. Yy, no i dobra, lecimy sobie z giereczką, ja już klikam ready, znowu biorę Piperkę, bo ja Surge'a niestety nie mam. Yy, no i okej, dawajcie, nabijamy teraz wszyscy sobie ulta, po kolei. Najpierw może Olaf, chodź tutaj do mnie. Dawaj Olaf, yy, strzel se we mnie, raz może, pyk, yy, teraz czekaj, no raz możesz jeszcze strzelić. Okej. I na razie czekaj, na razie czekaj. Ty sobie na mnie nabijasz ulta, bo musimy to zrobić tak, żeby nikt nie dednął. Musimy się H P odrodzić, więc chwilunia. Yy, Okej, możesz raz strzelić. Dobra, ty już masz ulta. Teraz Alanix, ale nie strzelaj. Alan, nie strzelaj na razie. Mm, czekaj, musimy się odrodzić. Możesz raz strzelić. Dawaj. Yy, drugi raz możesz strzelić. Teraz czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj. Wszyscy... O, Januszek już se nabił, to dobrze. Tylko nie zabijcie się tam, proszę was. Yy, dawaj, no możesz strzelać, Alan. Okej, Alan już też ma, czyli trzy osoby już mają... Trzy osoby już mają ulta, bardzo fajnie. W tle tam słyszę jakieś szumy, więc jak możecie, to się wyciszcie.
Yy, Okej, po kolei. Yy, ten kto jeszcze nie ma ulta. Endri, chodź do mnie. Endri, strzelaj do mnie. Okej, Endri se nabił. Yy, no i to chyba wszyscy już mają. Dobra, bardzo fajnie. To teraz chodźcie za mną tutaj. Tutaj się ustawimy, proszę bardzo. I wszyscy w jednym momencie skoczycie, dobra?
Nie ma dwóch osób.
Jak to nie ma?
O, idą.
Wszyscy są, dobra, chodźcie, chodźcie. Yy, dobra, i jak ja po, na trzy cztery skaczecie, okej? Wszyscy gotowi? trzy, cztery.
Hop, o kurde.
To, to było dobre. Zagramy jeszcze jedną giereczkę zaraz i zrobimy jeszcze raz z tymi ultami, ponieważ yy, chcę jeszcze zrobić tak, żeby oni byli w odstępie, więc widzimy się zaraz. No dobra, więc lecimy znowu z tym ultem. Tym razem musimy się tak właśnie ustawić, żeby były odległości, nie? Żeby to fajnie wyszło. Yy, dawajcie, nabijcie sobie.
Dobrze.
Każdy musi sobie nabić ulta, tylko się nie zabijcie, proszę was. To jest podstawa.
Dobra, spoko.
Yy, proszę, <laughs> żebyście się nie zabili. I jak to już zrobimy, to wam powiem, gdzie idziemy, wszystko co i jak. Ustawimy się tak w kółku. Okej, tu już niektórzy mają, widzę. Jeszcze okę.
Dobra, naładowałem już. Mam ulta.
Dobra, jeszcze okę sobie nabij.
I, i mam jednocześnie użyć ulta, tak?
Mm. Tak, tak, dokładnie, zaraz wszystko wam powiem, tylko nabijcie sobie. Dobra, wszyscy już chyba mają, więc chodźcie za mną, ja jestem tutaj, zapraszam, zapraszam. Idziemy tutaj. Ja się ustawiam w środku, wy mnie obkrążacie kołem. Dawajcie, kółkiem mnie obkrążajcie, tylko z odległościami, żeby to koło było z odległościami, nie tak blisko mnie.
Dobrze.
Dalej na max się cofnij, Jakub też. O, okej, dobrze, dobrze wygląda. Y, Alan tutaj bardziej przed te skrzynki. O, bardzo ładnie. I teraz wszyscy na trzy cztery, jak ja powiem, y, skaczecie do góry, używacie ulta. trzy, cztery, poszło. Je, o, to było ładne, to było ładne, dobra. Yy, nabijmy sobie jeszcze raz, jak możecie, dawajcie, szybko sobie nabijcie, tylko żeby się nie zabić. Teraz będzie ciężko, żeby się nie zabić, bo tutaj, uwaga. Dobra, jeszcze raz to zrobimy.
O Jezus.
Spokojnie, nie zabijcie się, proszę. Andrew ledwo żyje, o nie. Ja ledwo żyję, no i mnie zabili. <laughs> Dobra, róbcie, trudno. Wy, wy dawajcie dalej, bo ja was widzę dalej, więc jest wszystko git. Nie płaczcie, spokojnie, jest dobrze. Yy, ustawcie, nabijcie ulta, każdy ma? Okej. Jeszcze, okej. Ustawcie się teraz koło siebie, bardzo blisko koło siebie. O, o już ktoś użył Andrew niepotrzebnie. I dobra, i na trzy cztery skaczecie. trzy, cztery, hop. Okej, no więc mamy kolejny y, zaliczony. I teraz przechodzimy już do kolejnej giereczki, gdzie będziemy po prostu wszyscy używać gadżetu. No dobra, więc teraz, tak jak mówiłem, robimy sobie z gadżetami i teraz zmieniłem znowu ekipę. Jest tutaj Marcelo, Gormito, Rodzynek Igor, Świnka Pepa, I am Szofer, Momo, Dawid, Jakub i Rychu. No i lecimy sobie z giereczką. Ja już klikam ready, wy już też dawajcie. No dobra, więc chodźcie wszyscy tutaj do mnie.
Dobra.
Ja jestem tutaj na, no u góry na środku, więc zapraszam, zapraszam do mnie. I teraz wszyscy, patrzcie, ustawiacie się tutaj koło mnie. Poczekamy na wszystkich, niech tutaj dojdą. Bo właśnie mm, dla tych, co nie wiedzą, to po prostu Surge ma taki gadżet, że się teleportuje. I teraz wszyscy na tą skrzynkę, która jest przede mną, patrzcie, ja strzelam w tą skrzynkę. Wy nakierujcie tam swoim gadżetem w tą stronę i wszyscy na trzy cztery się tam teleportujecie. Nie teraz, nie używajcie jeszcze. Jak, jak powiem trzy cztery. Dawajcie, gotowi? trzy, cztery.
Tak.
Poszło. Wow, to było fajne, to było fajne. Zrobimy to jeszcze raz, tylko w takiej odległości. Dawajcie, teraz się skupcie i znowu... Nie, wy tam stójcie, wy zostańcie. Zostańcie, no już, już, stójcie, stójcie, stójcie. Taką kulkę zróbcie, bardzo ładnie. I na trzy cztery znowu w moim kierunku używacie wszyscy gadżetu. trzy, cztery, poszło. Wow, nice. Ej, to może być na miniaturkę nawet, bardzo fajnie to wyszło. Yy, dobra, no i myślę, że co zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Możecie się zabijać teraz, dawajcie. <laughs> Jaka nawalanka.
Dobra, kto wygra? Uwaga.
Jep, jep, jep i dedłem. <laughs> Okej, a więc my już tutaj startujemy z ostatnią gierką w tym odcinku i teraz gramy o miano najlepszego Surge'a. Kto wygra y, z tych widzów, którzy tutaj grają, to po prostu jest najlepszym Surge'em. Y, zobaczymy, myślę, że będzie ciekawie. A jeszcze osoba, która wygra, wygrywa po prostu dodanie mnie do znajomych, więc też myślę, że jest o co grać. Okej, ja już tutaj niepotrzebnie rozwaliłem cuba komuś, bo ja tylko tutaj chodzę i patrzę, ale nie rozwaliłem go do końca, więc okej. Tu jest Dawid, widzę, już tutaj się przygotowywuje. Zobaczymy, kto wygra, jestem naprawdę ciekawy. O, już tutaj środeczek opanowują. Oni mnie nie mogą zabijać, pamiętajcie, nie możecie do mnie strzelać, ja będę starał się tak też chodzić bokiem, żeby wam nie przeszkadzać, jak ktoś będzie się walczył. Ale chcę na razie zobaczyć, jak to tutaj wszystko wygląda, nie? <laughs> Ja nie mam serca, więc muszę sobie tylko popatrzeć. Ale gierka myślę, że będzie ciekawa. Ciekawe, czy tutaj ktoś będzie kampił w ogóle. <laughs> Tu jestem ciekawy. No o, ej, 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 czemu tu wziąłeś osiem bita, Patryk? No i muszę cię zabić teraz. Coś ty, Patryk, zrobił. Ej, on mnie chce zabić, pomóżcie mi, panowie. Ała, ej, co za gość. No kurde. <laughs> Dobra, deadnął. Ej, no, czemu zawsze trolle jakieś są, nie wiem, ale okej, tu już pierwsze kille lecą. Patrzcie, jest już tutaj coraz mniej graczy, zobaczymy, kto to wygra. Oj, tutaj ziomek ma cztery cuby, tutaj też. Mm, okej, tutaj Igor walczy normalnie. Fajnie, fajnie, robi się ciekawie, bo każdy ma troszkę cubów, więc jest wyrównana gierka. Ja tutaj nie chcę im przeszkadzać za bardzo, więc się tak chowam troszkę po wodach. Mm, okej, tutaj jest Igor. Zmienimy stronkę, może zobaczymy, co się dzieje z drugiej strony. Ciekawy jestem, kto wygra, naprawdę. Oj, tutaj ziomek ma przewagę cubów. Oj, zabił, jest kolejny kill. Cztery osoby w ogóle, pięć osób ogląda, pozdrawiamy. Ale tu wyrównane gierki, patrzcie, jak tutaj się nawalają. O kurde, <laughs> sporo cubów ma ziomek. Yy, długo trwa w ogóle ta gierka, myślę, że to szybciej pójdzie. Jest kolejny kill, okej. I został wie-, nie, ile zostało? Trzech, trzech. O, wielki finał został. Uwaga, kto to wygra? Szofer czy Gormito? Gormito! Zwycięża Gormito, gratulacje dla ciebie, Gormito, wygrywasz dodanie mnie do znajomych i w ogóle wygrałeś gierkę najlepszego Surge'a, więc gratulacje dla ciebie, mordko. Już tutaj dodajemy Gormito, żeby nie było, tutaj jest Gormito, proszę bardzo, zaproś do znajomych. Masz za dużo znajomych, o nie, zaraz ci dodam Gormito, bo muszę kogoś usunąć. Dobra, to czekajcie, widzimy się po cięciu, ja usunę y, kilku jakichś tam znajomych. Dobra, więc dodajemy Gormito zgodnie z tym, bo wygrał, więc gratulacje, wysłałem zaproszenie. Y, no i dziękuję wam wszystkim za wytrwanie do końca, dziękuję wam widzom, możecie się wszyscy teraz pożegnać, pożegnajcie się.
Pa, pa.
Siema.
Papa, dokładnie, siemanko, siemanko.
Siema.
No i trzymajcie się do kolejnych odcineczków, elo!
Bogiem.
Okej, druga giereczka wystartowała.
Dawaj do mnie.
Nabijcie sobie ulty, ufam wam. Nabijcie sobie tak, żeby nikt się nie zabił, proszę was, dobra? Yy, chodź Kuba, ty sobie już we mnie strzelaj, yy, tylko żebyś mnie nie zabił. Nie zabijcie się, błagam, to jest podstawa i teraz zrobimy coś takiego właśnie, że będziemy szerzej, żeby to fajnie wyglądało. Yy, mam nadzieję, że efekt będzie fajny, zobaczymy. Później jeszcze zrobimy sobie z gadżetami coś. Mm, no i yy, na koniec jeszcze zagramy giereczkę najlepszego Surge'a, więc będzie się działo, oglądajcie koniecznie do końca. Okej, ej, no nie, no Kuba, co ty robisz?